Hej, z tej strony Bachus, kolejny przegląd dnia. Tym razem, proszę Państwa, mamy nową emotkę. Okej, kolejna na licencji. Kurde, ktoś mi ostatnio w komentarzach pisał, że mech mówię. Ale akurat teraz nie powiem mech, ponieważ Aura to jest bardzo ładny skin. Akurat wolę wersję pierwszą, ale druga też jest w miarę okej. Więc y, proszę nie szkalować mnie w komentarzach. Jest złota kłódka. Słabe. E, to też słabe. Zawadiaka. Wolę babkę. E, niszczycielka serc. Dwa style, spoko. E, Dominion. Spoko, taki tryb, który był kiedyś w e, LoLu. <laughs> To jest na pewno nawiązanie do tego. Jest smokeł. Spoko. Ostrza, spoko. O, to jest nawet ładny skin, ale za dwa K? Kurde, dużo. tysiąc pięćset max. E, spoko, taki oto zbieraczek jeszcze jest. E, hmm, hmm, hmm. Nie no, słaby. Tak, za osiemset powinien być. E, o, ten jest za osiemset i akurat pasuje. To jest fajna emotka. Strasznie długa, ale fajna. <laughs> O. Okej. I dalej są zestawy z Obcego, Flasha i Street Fightera. I oczywiście zestaw, kto się śmieje ostatni, też jest dostępny. Spoko. Lecimy sobie teraz um, do Ratowańska. Okej. Na początku lamy. Zobaczmy, jakie tutaj są. Na razie się wczytują, więc kurde, jeszcze ich nie ma, ale za chwilę się pojawią. Jest ulepsz lama, standardowo jeszcze jest bliska super lama, czyli no kiepsko, moim zdaniem one są po prostu za drogie. Ale, ale, za drogie na pewno nie jest to, że w Deskogrodzie możemy sobie fałdolce zdobyć. A dokładnie w tym oto miejscu znajdują się właśnie nasze fałdolce. Gramy misję i fałdolce wpadają na nasze konto. trzydzieści, spoko. Lecimy sobie dalej do kurde Doliny Samowitości. I tutaj proszę bardzo trzydzieści pięć fałdolców, misja na samym początku. No i jeszcze jest jedna misja w Twin Peaks. Od razu lecimy sobie do niej. W tym oto miejscu czterdzieści fałdolców. Spoko. Więc łącznie sto pięć plus jeszcze misja dnia, czyli ponad mm, sto pięćdziesiąt pięć fałdolców dzisiaj do zgarnięcia, więc bardzo, kurde, fajna sprawa. A jeżeli chodzi o misję na sto sześćdziesiąty poziom, no to proszę bardzo, w ten sposób się one prezentują. Jest tutaj reperk i przy okazji strzelba helowa, spoko.
Tutaj jest P D bohatera, więc... Yy, znaczy sorry, P D schematu, więc kiepsko. A tu P D bohatera, czyli jeszcze gorzej, nie? Jeżeli chodzi o inne misje, to tutaj mamy ocaleńców, sto dwadzieścia pięć epickiego i tuż obok jest legendarny profit, przy okazji reprofit, więc można tu sobie misję zagrać. sto dwadzieścia epickiego na balonie. O, fajna dziesięciominutówka. sto piętnaście epickiego i tuż obok dziewięćdziesiąt pięć legendarnego na troszeczkę dłuższej misji. Jest bohater do zgarnięcia na misji grupowej, na setny poziom. Mamy szybkie obozy tutaj i jeszcze w tym miejscu znajduje się fajna misja osiemdziesiąt epickiego, sto czterdzieści pięć rzadkiego. Dobra, dogrywam się, bo mi się zapomniało. Jest bohater do zgarnięcia dzisiaj. No i w sumie przez y, dłuższy czas. Spoko, nawet jest dobry. Do tego mamy także nowe questy i tam mamy nowego bohatera i nowego obrońcę. Więc proszę bardzo, nowe questy, siedem questów łącznie. Jest y, właśnie obrońca i tu jest bohater. Proszę bardzo, nowy. Więc tyle. Ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć. Elo.